Czy witam was wszystkich, moi drodzy, bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Zet i witam was dzisiaj w pierwszym odcinku lub pierwszym i ostatnim z nowej serii lub po prostu jednoodcinkowej serii z, moi drodzy, z aukcjonerów. Czy marzyliście kiedyś, aby być mistrzami i zarabiać ogromne pieniądze albo je stracić?
When storage units are abandoned,
Gdy magazyny zostają opuszczone przez swoich właścicieli, skarby, które znajdują się w środku, są wystawione na licytację.
the treasures within
Ja też nie, tak więc zaczynajmy. Moi drodzy, tak, o co chodzi w tej grze? Oczywiście witam się z wami, jestem Kuba i kontynuujemy, albo, no przepraszam, zaczynamy, nie kontynuujemy. Tak więc o co chodzi w tej grze? W tej grze, moi drodzy, chodzi o to, że po prostu jesteśmy aukcjonerami. No i po prostu musimy, że tak powiem, łazić po tych wszystkich aukcjach, wykupywać i tak dalej, i tak dalej. Tak więc zaczynajmy. Cześć tutaj. Ty musisz być kimś, kto chce zarobić bardzo dużo pieniędzy na magazynowych aukcjach. Czy to jesteś ty? Oczywiście, że to jestem ja. I've been business, czyli jestem w tym biznesie od bardzo długo. And I can see in your eyes <laughs> że ty masz w swoich oczach to, czego to coś potrzebuje, czy te aukcje czego potrzebują. Dobra, okej, tutaj jest Alicja. I can teach you the... Okej, ona może nauczyć mnie podstaw, żeby być prawdziwym aukcjonerowym masterem. Powinniśmy my zaczynać? Oczywiście, że powinniśmy, tak więc zaczynajmy. This is a self-storage facility. People rent this place to store their possession. Okej, czyli oni wypożyczają te miejsca, żeby... No tak, właśnie, to są te magazyny. No i ludzie po prostu wypożyczają te miejsca, wynajmują te miejsca, żeby po prostu sobie tam ich posesję tam posadzić, że tak powiem, prawda? Ale jeżeli oni zapomną płacić po prostu za to wypożyczenie, ich te magazyny zostają, prawda, dane na tą aukcję. That's where we the auction hunters come in. No dokładnie, czyli my musimy upolować na te najdroższe magazyny i tam, gdzie po prostu ci ludzie najwięcej, że tak powiem, zostawili i zapomnieli właśnie zapłacić za to, prawda? Okej, teraz mamy pierwszą aukcję. No i moi drodzy, przejdźmy do pierwszej aukcji. O co chodzi w pierwszej aukcji? Zaraz się przekonacie. Dobra. <laughs> Ja lubię zawsze licytować, kocham to po prostu. Dobra, ile to kosztuje? 120, 64, 55. Dobra, lecimy, lecimy z koksem. Let's get started. Okej, dobra, ja to rozumiem. Ogólnie to jest warte gdzieś tak moim zdaniem 250 na moje oko. Tak więc myślę, że do 250 mogę wejść, prawda?
Dobra, give me that. Dobra, zobaczymy. 200, bo ta kosiarka 120 kosztowała, ten dzbanek około 60, te krzesło, tak, więc zarobimy na tym na pewno, może nie duże pieniądze, bo to jest na pewno start, ale coś tam zarobimy. Tak jak mówiłem, około 250, zarobiliśmy 62, więc nie jest oczywiście najgorzej. Dobrze. Zrobiliśmy coś tam, kogoś tam zniszczyliśmy. Superancko, nie jest źle. Dobra, zyskaliśmy 3 sztabki, czyli tą walutę oczywiście tą specjalną, czyli tą, za którą musimy płacić. Okej, mamy tutaj te krzesła, tak więc sprzedajmy, moi drodzy, to. Okej, świetnie. Sprzedaliśmy właśnie tą rzecz. Let's head the storage you just gained access to. Dobra, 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 nieważne. Ja już nie chcę tego tutoriala przechodzić. Ja umiem grać w tą grę. <laughs> Niestety, ale trzeba przejść ten tutorial, ale może to też wam się przyda, bo prawda, wy też zobaczycie, o co w tej grze chodzi. No i właśnie, to jest ogromne utrudnienie, ponieważ sami widzicie, już teraz nie możemy tych itemków sobie po prostu tak, że tak powiem, zobaczyć, co tam w nich jest tak dokładnie i ile będą kosztowały, ponieważ teraz są pudła. Pudła zasłaniają inne itemki, które są za nimi i w pudłach też nie możemy wyszukać, co jest w danym pudle, bo po prostu nie wiemy i nie widzimy tego, tak? Okej. Czyli zaczynajmy, ja tego teraz już nie będę tłumaczył, bo to za dużo czasu zajmuje, ale będę wam mówił, o co chodzi. Okej, czyli kalkulator to jest umiejętność specjalna, która pokazuje nam, ile dokładnie dane pomieszczenie jest warte. No i na przykład te pomieszczenie jest warte 352. No i nie możemy po prostu powyżej tego licytować, bo stracimy. No, dobra, lecimy. Okej. 352 to nie możemy więcej dać. Okej, czy ktoś wejdzie za powyżej 300? Twice? No nie wiem, dziwnie, dziwnie, szkoda, że nikt nie wszedł, prawda, za tą kwotę. No i kalkulator to jest taka bardzo specjalna umiejętność, moi drodzy, za którą oczywiście musimy zapłacić, ale powiem wam szczerze, że no, jej się aż tak często nie używa. <laughs> W sumie, nie jest aż taka potrzebna. Dobra, zaczynamy. Okej, tutaj właśnie, moi drodzy, kolejna umiejętność specjalna to są okulary. I jeżeli jest dużo takich kartonowych pudełek albo później będą metalowe, to możecie po prostu użyć sobie tych okulary. Okulary pokazują, co jest po prostu w środku tych boksów. No i sami zobaczcie, tutaj mamy sztangi o artefakt. No widzę tego sarkofag. Oczywiście, sarkofagi, wszystkie artefakty są bardzo cenne, tak więc licytujemy się zawsze do samego końca. Dobra, bidujemy oczywiście. I'm in. Zobaczymy, czy ktoś wejdzie za jakąś większą kwotę, moi drodzy. Musimy ten artefakt mieć, no nie? Dobra, give me that. Musimy to kupić. To nie ma szansy, moi drodzy, że tego nie kupimy, bo jak jest artefakt, zawsze się kupuje, chyba że nie mamy pieniędzy, prawda? Okej, widzimy, że tutaj kolejną i zarazem ostatnią umiejętnością specjalną jest bucik. Jak możecie się domyślić, moi drodzy, możemy tym bucikiem właśnie kogoś wykopać. Tą osobą będzie kolega z brodą. Po prostu jeżeli ktoś jest nachalny, bardzo chce nas przebić albo bardzo chce nam zrobić na złość, żeby podbijał nam tą cenę, prawda? No to po prostu możemy go wykopać, no i załatwiona sprawa. Nie ma go już na tej aukcji, super. Yeah, man. Tutaj oczywiście, że licytujemy się.
Going once, going twice. Soul! Aj, myślałem, że Soul powie. Dobra, lecimy oczywiście, artefakty zawsze są dużo warte, więc jeżeli będziecie grali w tą grę, to pamiętajcie, że jak widzicie się artefakt albo X-rayem, albo tak wam intuicja podpowiada, zawsze bierzcie, moi drodzy, tą aukcję. Okej, dobra, tutaj sprzedajemy, o, dużo tutaj nawet tego, ale tak jak mówiłem, tutaj będziemy mieli 352, no bo wiadomo, kalkulator to jest najpotężniejsza moc specjalna, bo ona nam zawsze mówi, ile coś jest warte, więc no wiadomo, że będziemy się licytowali zawsze odrobinę mniej, żeby po sprzedaży zarobić jakąś tam marżę z tego mieć. Dobra, dodajemy do kolekcji. Okej, lecimy. Nawet spoko itemki dodajemy do kolekcji. Bardzo sporo pieniędzy zarobiliśmy z tego, naprawdę się bardzo cieszę. No i to mi się jak najbardziej podoba, moi drodzy. Okej. Oh look, another rookie who thinks he can outtrack me. Dobra, dobra, ziomeczek. Ja już nie chcę się z wami tutaj przekrzykiwać. Oni tam będą gadali, moi drodzy, ale to jest w 100% nieważne i zabiera tylko nam czas na nagrywki. Dobrze, lecimy sobie dalej. Teraz sam w końcu mam nadzieję, że coś zagram. Okej, tutaj widzimy, mamy Houston. Houston, żeby odblokować miasto Houston i móc się licytować w Houston, to musimy zabić Jacka. No i po tym jak, prawda, zabijemy, to znaczy nie zabić, tylko zniszczyć Jacka na jakiejś wojnie magazynowej. Co to znaczy zniszczyć? Zniszczyć to znaczy po prostu więcej zarobić niż Jack. No to po prostu odblokowuje nam się Houston. No i dobra, Houston odblokujemy, bo tam są naprawdę spoko diamenciki. Reklama się pokazała. Czy ja przypadkiem, moi drodzy, chyba nie wykupiłem reklam? Tak, nie wykupiłem reklam. To wiecie co, dajcie mi chwilę, wykupię te reklamy i zaraz wracam. Okej, moi drodzy, już kupuję te reklamy. Ile to kosztuje? To 2,50 kosztuje, ja na saldzie mam 30. No spoko, oczywiście kupujemy te reklamy i już lecimy. Proszę, proszę państwa, zapłacono. Nie mamy reklam, superancko. <laughs> Można pograć. Oczywiście, wchodzimy tutaj, go za 7 energii. Ogólnie, każde takie wejście na aukcję kosztuje energię. No i ta energia oczywiście nam się odnawia, ale możemy też ją dokupić. Oczywiście my nie będziemy dokupywali, bo raczej nie będziemy robili odcinków półgodzinnych. Dobra, Anna, I didn't come with a lot of bids back today. Troy, I feel kinda undecisive today. Dobra, dobra, nieważne, nie interesuje mnie, co wy sobie tam myślicie. My tu przyszliśmy, moi drodzy, wygrać to. Okej, wózek inwalidzki 50, 8, bardzo mało, gitara tyle, sporo. No to słaba, słaba, naprawdę nie będziemy się licytowali, myślę, powyżej 275. Myślę, że powyżej już nie, bo stracimy. Okej, 150. Okej, 225 mogę jeszcze dać. 200 to znaczy, bo nikt jeszcze nic nie dał. Going once, going twice. Ajajaj, dobra, lecimy, moi drodzy, niech stracę, jak stracę, trudno, zobaczymy. Nie wiemy też, co jest w tym pudle kartonowym. Akurat jakby się coś okazało, że jest spoko, to jak najbardziej będzie. Okej, za 250 kupiliśmy superancko, nie jest najgorzej. Spoko, kolejny magazyn, zaraz się przekonamy, co tutaj jest ciekawego. Okej, mamy tutaj jakieś zabawki, mamy tutaj to, mamy... A zabawki ile warte? Sporo całkiem, no dobra. Myślę, że 205, 275, tak jak mówię, to jest max, kolejny max. No i ogólnie na przeszukanie, ile te wszystkie rzeczy kosztują, mamy dosłownie, moi drodzy, 5 sekundek, więc jeżeli nie uda nam się wszystkiego odkryć, to niestety za 300 wchodzić, a wejdę i spasuję. No i znowu kupiłem, no nie wiem, czy to był dobry pomysł, ale dobra, zobaczymy, czy się udało, bo ogólnie zawsze na tych aukcjach też można stracić, więc to jest oczywiście ogromne ryzyko, ale też dobry zysk. Dobra, 5 sekund mamy na to, żeby zobaczyć sobie, ile to kosztuje. No nie za dobra też chyba. Kotara chyba nawet jest droga, o ile się nie mylę. 200. Do you hear? Oczywiście, you hear. Give me that, me. Za 300. No, za 300, czy ktoś wejdzie za 300? Dobra, dajmy 325 i pasujemy już. Wszystko kupiłem, wszystko, moi drodzy, co mogłem kupić, kupiłem. Mam nadzieję, że mi się to zwróci. Dobra, pierwsza, no nie wróży to zbyt kolorowo. Bardzo niekolorowo wróży. Dobra, ale dobra, zwróciło się. Kilka baksów zrobiliśmy, superancko. 56 baksów zrobiliśmy, superancko. Przechodzimy sobie dalej oczywiście, moi drodzy. Okej, zabaweczki, 76, kolejne zabawki, mało niestety, mało, myślałem, że więcej. Ubrania bardzo mało i nie jest... Tak, dobra, jednak nam się udało. Już myślałem, że straciliśmy na tym, ale jednak nam się udało. Superancko, mamy to, moi drodzy, i lecimy sobie dalej. Okej. Banjo, basketball, tutaj ten. Mało. Mam nadzieję, że... O kurde, w tym nic nie było. No ale dobra, nie straciliśmy, ale tylko 4 zarobiliśmy, ale jednak udało nam się to wygrać. No i super. Ile mamy, moi drodzy? Będziemy mieli Lucky Spina? Nie mamy Lucky Spina, ale mamy trzy sztabki złota, więc jak najbardziej spoko. Okej, moi drodzy, zagrajmy sobie jeszcze jedną arenkę. Myślę, że to będzie całkiem arenka. To nie jest arenka, tylko to są magazyny. Wojny magazynowe, moi drodzy. Who knows what you may find? No dobra, no to wezmę to. Co to jest? Dumpster. Chcę ten śmietnik. Co to? Jakieś rolki za 36. No spoko. Aha, dobra. Takie losowe. Powiem wam szczerze, że grałem w tą grę bardzo, ale to bardzo długo, ale za moich czasów, jak ja jeszcze w tą gierkę grałem, to nie było takich nowości. No ale spoko. Tutaj mogę coś jeszcze wziąć? Nie, chyba nie mogę już, prawda? No nie, nie mogę. Dobra, superancko. Spoko, przechodzimy sobie dalej. Nie chcemy, moi drodzy, tego kupowali. Ile to kosztuje? 5000 zł? Nie rozumiem tego. Dobra, lecimy na trójeczkę, moi drodzy, za 7 oczywiście energii, ale może nam się uda to wygrać. Okej, walczymy z Jackiem Matem Trojem, to nie jest aż takie trudne. Okej, lecimy. Ile to kosztuje? 30, 33, 140, 19. No, tak nie szczególnie dobrze. Okej, za 200 zaczynamy. Myślę, że tak do 300, gdyby ktoś tutaj... Dobra, ja pasuję, ja pasuję. Za 350 kupił, bardzo, wydaje mi się, że straci na tym, bo 350 to nie, chyba nie była aż taka kwota, żeby ten magazyn kupować. Dobra, skupmy się już na kolejnym. Okej, mamy 150, no czego walizki nie mogę, 200 mamy, nic nie mamy. Dobra, tutaj tak do 400 set myślę, że wjadę. Do 400 set będzie dobrze. Okej, money. I mean.
No oby...
Anyone four?
Dobra, wjadę za 4...
We'll make it. It's yours.
Kurde, kupił drugą aukcję. No może mu się to zwrócić. Akurat tutaj, powiem wam szczerze, może mu się to zwrócić. Dobra, musi nam się udać chociaż to zrobić. Mam nadzieję, że się uda. Dywan, okej, mamy 200 już tutaj, mamy 300, ponad 300 mamy. Okej, czyli do 400 set, do 400 set wejdziemy tutaj. Max do 400 set, albo tracimy. Dobra, zobaczymy, co tutaj będzie. Dywan nawet sporo kosztuje.
Anyone four?
Okej, 300, na pewno wejdę. Ajajaj. No i właśnie widzicie, moi drodzy, ten złoty to jest ten Jack. No i jak pokonamy tego Jacka, to nam się odblokowuje Houston, więc zależy mi na tym, aby się odblokowało tego Jacka. Za 350 i...
One. Anyone four?
Dobra, wejdę i pasuje.
Anyone four?
Dobra, moje, ale no ja nie wiem, czy na tym... No, chyba na tym straciłem. O kurde, <laughs> ho, ho, ho. Ale na tym straciłem, no nieźle, 41 dolców na tym straciłem. Co za gałgan ze mnie. A Jack jak zwykle, moi drodzy, wygrał. No niestety, moi drodzy, tak to bywa. Sprzedajemy te itemki, no i moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków z tej serii, dajcie oczywiście znać w komentarzach. Okej, no to dobra, zaraz sobie to zupgrade'uję. No widzicie, nawet aktualizacja weszła, przed chwilą tą gierkę pobierałem, więc jak najbardziej spoko. Okej, tutaj ogólnie mamy jeszcze taką opcję, zakładkę jako mój sklep, ale mój sklep odblokowuje się od 8 poziomu, tak jak tutaj właśnie wam tu jest napisane. No i w tym sklepie możemy sprzedać artefakty, które udało nam się wydropić na poszczególnych aukcjach. Tak więc oczywiście jest to super sprawa. No i co, moi drodzy, mam nadzieję, że wam się takie wojny magazynowe spodobały. No i co, widzimy się już w kolejnym odcinku. Dajcie znać, moi drodzy, czy wam się spodobało, czy chcecie serię. Jeżeli tak, oczywiście dajcie znać, tak jak mówię. No i widzimy się, mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach i że wam się to w miarę chociaż podobało. Tak więc, moi drodzy, widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cześć!